AdAway to program, o który wielu z Was pytało. Blokuje nam reklamy w większości darmowych aplikacji, używając plików hosts. Uwaga, aplikacja działa tylko na zrootowanych telefonach. Wystarczy go zainstalować. Z internetu automatycznie pobiorą się odpowiednie biblioteki, później musimy tylko zrestartować telefon. BramkaSMS. Potrzebujesz tylko połączenia internetowego i możesz za darmo wysyłać SMS-y do wszystkich polskich sieci. Bez limitów, bez przepisywania tokenów i bez dodatkowych kont w serwisach. Po instalacji aplikacja odczytuje SMS-y z naszej domyślnej skrzynki pocztowej. Odbiorca wiadomości widzi nadawcę jako inny numer. Na szczęście w ustawieniach aplikacji możemy ustawić swój automatyczny podpis, który zostanie dodany do każdej wysłanej wiadomości. Wersja Pro kosztuje 10 zł na rok i daje nam możliwość wyłączenia reklam i usuwa automatycznie dodawany nasz numer telefonu na początku każdej wysłanej wiadomości. Testy na prawo jazdy kategorii B. Coś dla przyszłych kierowców. Dzięki tej aplikacji teoria zdana bezbłędnie i prawo jazdy jest za pierwszym podejściem. Program oferuje aktualny zestaw 524 pytań na prawo jazdy kategorii B, dwa tryby nauka oraz egzamin, możliwość podejrzenia poprawnych odpowiedzi w trybie nauki, podsumowanie po każdym egzaminie wraz z możliwością podejrzenia poprawnych odpowiedzi. Pomiar czasu w trybie egzaminu. Simple Last.fm Scrobbler. Lekki scrobbler, który wysyła informacje o aktualnie odtwarzanym utworze na nasze konto w serwisie Last.fm. W ustawieniach znajdziecie podstawowe opcje jak procentowy punkt odsłuchu i aby zmniejszyć zużycie baterii, można wyłączyć powiadomienie o aktualnie odtwarzanym tracku oraz skroblować piosenki co kilka utworów lub gdy tylko tego zażądamy. Większość z Was zapewne korzystała ze Scrobblera na komputerze. Teraz możecie zliczać i dzielić się również tymi utworami, których słuchacie na smartfonie. Kontakt Vibrate. Nie tylko w Galaxy S3 można zmienić typ wibracji. Teraz można to zrobić w każdym Androidzie. Wystarczy wybrać z dostępnej listy. Można ustawić wibrację ogólną lub oddzielną dla poszczególnych kontaktów. Wystukać wibrację palcem lub wpisać wyraz, a aplikacja przetworzy go na alfabet Morse'a za pomocą wibracji. tTorrent, mobilny klient torrenta. Oferuje praktycznie wszystko to, co na PC-owym odpowiedniku MiTorrenta.
Pobieranie kilku torrentów naraz, kolejkowanie, wyszukiwanie, limit prędkości pobierania i wysyłania, integracja z przeglądarkami, wspieranie magnet linków, filtrowanie adresów IP, serwery proxy oraz szyfrowanie. W darmowej wersji TTorrenta są reklamy i limit pobierania ustawiony na 250 KB na sekundę. Szybki Notatnik. Najprostsza na świecie aplikacja do tworzenia notatek, bez dodatków, bez reklam. Wczytuje się natychmiast. Notatki są zapisywane w plikach TXT na karcie pamięci w folderze FastNote. Nasze zapiski możemy przechowywać w oddzielnych folderach. Sprawdź promile. Aplikacja pozwoli w przybliżeniu wyliczyć, ile mamy promili po wypiciu danego trunku. Przykładowo 18-letni mężczyzna ważący 70 kg po wypiciu dużego piwa i 50 wódki ma 0,83 promila i prowadzić samochód będzie mógł dopiero po około 4 godzinach od zakończenia picia. Pamiętajcie, że to tylko wynik przybliżony i alkomatu nie oszukasz. Aplikacja oferuje zamówienie taksówki w Twoim mieście i orientacyjnie możesz sprawdzić, jakie są dopuszczalne normy stężenia alkoholu we krwi w całej Europie.